Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko, podcast Słowo Miłości na dziś na kanale Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie, albo Inny Wymiar Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów. Ja nazywam się Anna Antoniak, miło mi Cię słyszeć, nie widzę Cię, ale Cię słyszę, a czy nie słyszę Cię, ty mnie słyszysz. <laughs> Jestem osobą, która łączy psychologię, rozwój z duchowością. Być może w przyszłym roku połączę też, znaczy no łączę też w sumie biznes, ale mało o tym mówię jeszcze. Dlatego, że wszystko, co uczyłam się przez kilkadziesiąt lat, bo cały czas się uczę, ale kiedy się nawróciłam 3 lata temu, zobaczyłam, że wszystkie książki, nauki i tak dalej, wszystko, co przeczytałam, co się nauczyłam, gdzie jeździłam na szkolenia, wydawałam kupę kasy, znajduje się w jednej księdze, w Biblii. Nawróciłam się poprzez to, że szukałam prawdy i teraz łączę to wszystko i jestem niesamowicie podekscytowana i podjarana tym, jak wiele rzeczy Bóg mi objawia, jak niesamowity On jest i jak sobie czasami myślę rozważam sobie właśnie tak sobie kontempluję, można to nazwać, albo medytuję nad Jego słowami, albo nad tym, co On robi i w jaki sposób, jaki On jest dobry. To sobie myślę, wow, ja pierdziu, jak w ogóle to ja swoim umysłem nie ogarniam tego, naprawdę. No na przykład pomyśl sobie, że ktoś zrobił ci bardzo wielką krzywdę i teraz on chce uleczyć twoje serce i twoją duszę, bo wie, że ty cierpisz i pragnie tego, tylko pytanie, czy ty mu na to pozwolisz. I ja to dokładnie opisuję też w książkach, jak uleczyć zranione serce, jak uleczyć zranioną duszę i polecam ci. Znajdziesz link, na pewno masz gdzieś tutaj pod spodem, znajdziesz to na stronie też ludziesukcesu.com w sklepie właśnie. I teraz twoje serce i dusza płacze, ją chce ją uzdrowić, pragnie tego, ale pytanie, czy ty pozwolisz na to. I ta druga strona, która cię zraniła, uwaga, on też chce uzdrowić tą drugą stronę. Chociaż ty byś nie chciała, albo byś nie chciał, żeby ta druga strona była uzdrowiona, tylko żeby jej dopiec, żeby jej dowalić, żeby, wiesz. Ale on tak kocha człowieka, tak kocha ciebie, kocha tego drugiego człowieka, że on chce i uwaga, on robi wszystko, żeby ta druga strona też przemieniła swoje serce, żeby było dobrze, chociaż ona zrobiła źle, więc jakby no, konsekwencja jakaś tego jest i będzie ta osoba musiała to ponieść, tą konsekwencję i może już ponosi, albo poniesie, nie mam pojęcia.
bo nie mnie to oceniać, tylko On wie. Ale ta osoba, Bóg pragnie, żeby ta osoba również przemieniła swoje serce i żeby było pojednanie między tymi dwoma ludźmi. Zobacz, to w ogóle jest niesamowite. I ona zrobi tak, że potem ty już nie będziesz cierpieć ze względu na tą osobę i tak dalej, ponieważ ty będziesz mieć taką radość i taką miłość sobie i twoje okoliczności będą takie, że ty jakby w ogóle będziesz dziękować tamtej osobie, że ona tak zrobiła. <laughs> To jest w ogóle czad u niego. Naprawdę, to jest w ogóle u niego czad. I wyobraź sobie, że coś takiego on robi. Takim jest lekarzem, to zrozumiesz? Ja sobie myślę tak czasami, wow, po prostu to jest szok. I jak sobie tak właśnie czasami rozmyślam, mówię, Boże, jaki Ty jesteś niesamowity, jaki Ty jesteś wielki w swojej potędze, to w ogóle ja to jestem taka malutka, no taki pikuś jestem w ogóle, nawet jestem kawałeczkiem paznokcia w lewej dłoni. Może nawet nie. Naprawdę, to jest tak niesamowite, że to jest wow. Dlatego o tym mówię i dlatego łączę to. I słuchajcie, to każda dziedzina się z tym wiąże, każda, czy to sfera uzdrowienia w książce Jak uleczyć zranione serce, jest opisane uzdrowienie z choroby, która no jest śmiertelna. No dzisiaj bardzo dużo ludzi zapada na tą chorobę. Więc i uzdrowienie małżeństwa przy okazji, no to jest przepiękne. Uzdrowienie relacji, uzdrowienie finansów, uzdrowienie zdrowia, każda dziedzina życia, nie wiem, firmy, tak? Każda dziedzina życia może być przez niego uzdrowiona i to jest najpiękniejsze. Tylko że my czasami chcielibyśmy tak na już, na teraz, na pk, o, dobrze, już teraz, bum, brz. Nie. Poprzez cierpliwość. Chociaż uwaga, tak, Bóg czasami robi tak, że w jednym momencie zabiera z ciebie wszystko. W jednym momencie zabiera z ciebie nałogi, które tobą władają i pod którymi ty się podkładasz i które tobą rządzą. Może tak zrobić, tylko pytanie jest, czy ty masz w sercu to, żeby on z ciebie to zabrał i że prosisz tego, albo pragniesz, żeby to zrobił, albo właśnie jakieś zniewolenie, albo jakąś ranę, żeby zagoił. To dla niego nie ma rzeczy niemożliwych. U jednych trwa to czasami chwilę, w zależności od tego, co to jest, u innych dłużej, ale zawsze, kiedy poprosimy, to on pomaga. Wiem coś sama na ten temat. Ja muszę zacząć spisywać swoje świadectwa, bo to chyba kiedyś książkę na ten temat wydam. Jakie cuda on w moim życiu robi i jak dzisiaj rano usłyszałam też piękne słowa, ponieważ Jakby miałam taki dylemat i było mi przykro z jednego powodu kilka dni temu i rozmawiałam z nim o tym i nawet sobie popłakałam i pogadałam sobie. A dzisiaj rano usłyszałam piękne słowa i tak się tego trzymam. Chciałam dzisiaj porozmawiać o tym, że byś wiedział i żebyś wiedziała, że On może zamienić wszystko, ale to wszystko, co złe w twoim życiu, na dobre. Może użyć Bóg czegokolwiek do tego, żeby przemienić ciebie i twoje życie. Potrafi użyć wszystkiego w dobrej sprawie, nawet, uwaga, naszego grzechu, czyli mojego i twojego. Na szczęście owoc naszego życia nie zależy od nas. Jak ponura by była przyszłość, gdyby to od nas zależało, że będzie tak czy inaczej. Bóg panuje nad wszystkim i sprawia, że wszystko razem działa ku dobremu, nawet jeśli tego nie czujesz. Uwaga, nawet jeśli dzisiaj nie czujesz, że to, w jakim miejscu się znajdujesz, co się dzieje w twoim życiu, że idzie ku dobremu, a ty myślisz, Boże, czemu nie działasz? Boże, czemu ty mi to zrobiłeś? Boże, dlaczego ja? Zaufaj. Wiecie, ja uczę się w takich trudnych momentach mojego życia i przez ten rok doświadczyłam ich kilka ogromnych. W tym roku doświadczyłam kilka razy ogromnego bólu, naprawdę tak ogromnego. I w takich momentach, kiedy mnie to bolało najbardziej, to ja za każdym razem po prostu przychodziłam do Niego i mówiłam, po prostu ufam Tobie. Ja nie wiem, mnie to boli, jest mi przykro, ja po prostu rozrywa mi serce, ale ja Ci ufam i ja wierzę Ci i ja zabierz to ze mnie. Weź, zobacz, jak trudno jest właśnie w tym momencie, kiedy Ty leżysz i kwiczysz, kiedy jest Tobie źle, zwrócić się do Boga, jak ty jak najbardziej chcesz się właśnie odsunąć, bo myślisz, że On Cię opuścił, a On Cię nie opuścił. I w chwilach, kiedy Ty przystąpisz do Niego, kiedy Cię boli, kiedy jest Ci źle, to ukazuje się Twoja wiara, ja już mówiłam o tym. Czyli zawierzasz to i ufasz, że mimo tego, że Cię boli, Ty wiesz, że to będzie dobre. To jest tak samo jak z Twoim dzieckiem. Masz dziecko, które jest małe, załóżmy, i ono mówi, mamo, ja chcę zrobić sałatkę. Ty mówisz, nie, bo się pokaleczysz, nie możesz wziąć sobie noża. A on tak bardzo chce i płacze. I płacze. A ty mówisz, poczekaj, cierpliwości. Za rok będziesz robił ze mną, bo już będziesz większy, on ma, nie wiem, 4 latka. A on chce sobie kroić jajeczko, wiesz, albo nie wiem, cebulkę chce sobie kroić. Ale wiesz, że jak on sobie to zrobi, to będzie mógł sobie paluszki poprzycinać. To mówisz, dobrze, to ja ci dam na przykład to, ale to też nie jest dobre dla niego jeszcze na przykład na ten moment.
I on płacze, bo on chce i tupie nóżkami. A ty mu tłumaczysz, że jeszcze nie, bo chce paluszki, będzie musiał jechać do lekarza, a on w ogóle cię nie słucha, bo on sobie ubzdurał, że on chce robić z tobą sałatkę. A ty pokroisz to i mówisz, chodź, wymieszaj teraz rączkami tą sałatkę, umyj rączki, wymieszaj rączkami tą sałatkę, będzie dobra. Zrobi to, ale bardziej zadowolony był z tego, żeby pokroić to razem z tobą. Ale nie rozumie, że dzisiaj dla niego to by było krzywdzące, bo naprawdę zrobiłby sobie krzywdę. Bo to trzeba dobrze pokroić, a ty wiesz, że pierwszy raz nóż w ręku na przykład to sprawiłby mu ból, bo po prostu sobie by coś zrobił. I my tak samo w momentach, kiedy jest nam źle, powinniśmy przyjść właśnie do niego, a nie uciekać. Czasami dzieci właśnie się chowają, a jesteś niedobra i w ogóle, i uciekają, idą do pokoju, chowają się w kąt. Wtedy ty idziesz do nich, chcesz im, wiesz, powiedzieć, no dobrze, synciu albo córciu, no ja tutaj ten, a on idź sobie, nie lubię cię, bla, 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 bla. Ale ty wiesz, że to jest dla ich dobra. I on się uspokoi, on będzie wiedział, że tak, że mama miała rację. Poproś, aby ci pomógł. Poproś, aby ci pomógł zobaczyć sprawy z jego perspektywy, ponieważ my nie widzimy dłuższej perspektywy. My widzimy tylko to, co już teraz jest i wymyślamy sobie historię, ale on wie, co będzie dalej. Ja mówiłam to już na początku tego roku i w jakichś tam podcastach, że w tym roku wydarzyła się też w moim życiu jedna sprawa. I ja byłam przekonana, że to jest po mojemu. I kiedy nie wyszło po mojemu, dokładnie tak, jak ja chciałam, dokładnie, to ja byłam zła na niego. I ja mówię, jak to? Ja mówię, jak to? Ja się kłóciłam z Bogiem. Ja mówię, gdzie twoja sprawiedliwość? Ja byłam zła, ja byłam wkurzona. Jak ja do niego, wiesz, mówiłam różne rzeczy. Ja mówię, nie rozumiem ciebie. Jak możesz tak robić? Kłóciłam się z nim. Mówię Bogu oczywiście. Bo nie rozumiałam tego, co było w długiej perspektywie. On to widział. I wtedy usłyszałam głos, jak się z nim tak kłóciłam. I wtedy usłyszałam głos, że powiedziałaś, że przyjmiesz wszystko, co wyjdzie. Obojętnie, co wyjdzie, że przyjmiesz to. A ja tak się modliłam rzeczywiście, że przyjmę każdą twoją decyzję. No i jak przyszła decyzja, której ja nie chciałam, ale on chciał, <laughs> to byłam zła na niego i psioczyłam. I wiesz. I jak usłyszałam to w swoim sercu właśnie, że mówiłeś, że przyjmiesz każdą decyzję i jak to usłyszałam, to się od razu uspokoiłam. Mówiłam, no tak, przecież tak powiedziałam. Mogłam się dalej z nim kłócić przecież, nie? Ale ja od razu się uspokoiłam, mówiłam, no tak, nie rozumiem tego, ale okej. I 3 miesiące później Wydarzyło się coś, co zrozumiałam, dlaczego ta decyzja była taka, a nie inna. I być może dzisiaj ty jesteś w miejscu, w którym nie rozumiesz sytuacji, w której jesteś, nie rozumiesz tego, co się akurat wydarzyło, być może dzisiaj, może wczoraj, może w ostatnich, nie wiem, w ostatnim tygodniu i nie umiesz tego posklejać, nie umiesz tego naprawić. Oddaj mu to, zostaw. I być może nie rozumiesz, ale on działa. Nawet wtedy, kiedy ty nie widzisz, on działa. To nie jest łatwe. Nie polegaj na własnym postrzeganiu tej rzeczy, tego zdarzenia, tak? Ale zawierz jemu to zgodnie z jego wolą. Bo wszystko służy ku dobremu. Uwaga, Efezjan 1:11. Wszystko służy ku dobremu tym, którzy kochają Boga i są powołani zgodnie z Jego planem. On ma swój plan na ciebie. I jeżeli ty mu ufasz, to uwierz, że on nawet to, co złe, co się wydarzyło niespodziewanie w twoim życiu, on sprawi, że będzie to na dobre. Naprawdę. I daję wam słowo, że tak jest, ponieważ ja tego doświadczam. I się zastanawiam, Boże, jakie jeszcze mi fajne rzeczy, jakie fajne rzeczy dla mnie przygotowałeś. I czasami właśnie jak mi jest źle, to ja mówię, ja wiem, że to jest częścią i jakby muszę przetrwać i nie tupać nóżkami, tylko ufać. Wtedy, kiedy jest trudno, a ty ufasz, rodzi się twoja wiara. Naprawdę. I choć czasami nie widzimy tego, to za rogiem już jest tam coś przygotowane, a my tak bardzo opieszale chcemy iść do tego rogu, bo my teraz akurat płaczemy sobie i jest nam ciężko. Dobra, weź otrzyj te łzy, podciągnij rękawy, załóż buty i biegnij tam za ten róg. Biegnij, bo tam czeka na ciebie coś. Ale ty leżysz w łóżeczku i <laughs> why? Dobra, ogarniamy się, wstajemy. Jest piękny czas. Zobaczcie, jest koniec roku. Nagram podcast jutro na temat tego, jak fajnie podsumować rok i co zobaczyć w swoim życiu. A potem będziemy mówić o planowaniu. Bo planowanie i podsumowanie roku jest bardzo przydatne i zobaczysz, ile rzeczy ci dodaję. Właśnie też będę sobie robiła teraz w tym tygodniu to, więc dlatego to Wam również omówię. Ściskam, kochani, życzę cudownego dnia, dobrych świąt, miejcie radość w sercu, nie jedźcie za dużo ciast. Zastanawiam się, czy byłam wczoraj na długim spacerze, a dzisiaj zastanawiam, czy pójść Też, znaczy na pewno gdzieś pójdę, ale jeszcze poćwiczyć może właśnie, żeby troszkę pupa się nie zastała i żeby tam się, wiecie, jakiś tłuszcz, więcej tego tłuszczu, bo i tak tam jest, nie zebrało. Wszędzie mamy tłuszcz. Dobrze, kochani, pozdrawiam, ściskam, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!